Witamy na kanale Promotheus Polska.
Pluszak dwustronny kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pluszak kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koszulka damska lub męska cztery F za dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolorowanka, szkicownik lub markery kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Artykuły szkolno-biurowe kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Farby plakatowe, dwanaście kolorów, kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kredki ołówkowe, dwanaście sztuk, kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zeszyt, kołozeszyt lub notes kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Breloczek Minecraft kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Samochodzik Hot Wheels kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemniki na produkty suche i sypkie kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Akcesoria do piekarnika i frytownicy beztłuszczowej kosztują czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw trzech patelni kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Komplet pościeli bawełnianej kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Poszewka na poduszkę, dwa pak kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety damskie lub męskie, trzy pak, czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kamizelka puchowa damska lub męska kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Koszulka damska lub męska za dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kurtka z softshellu damska lub męska kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Akcesoria zimowe są dostępne w cenie dwudziestu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Naczynia stołowe z porcelany kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama męska kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koc z kapturem kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Skarpety damskie, pięć pak kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama damska kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpety męskie, trzy pak kosztują dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Buty skórzane damskie w cenie siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Latarka kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw dziesięciu kluczy kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Narzędzia lub akcesoria warsztatowe kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Walizka lub organizer kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Narzędzia do prac elektrycznych kosztują trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Narzędzia miernicze są dostępne w cenie dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Akcesoria do szlifowania są dostępne w cenie czternastu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy.
Akcesoria do naprawy podłóg, płytek i mebli lub mini szlifierka kosztują trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pościel walentynkowa kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dream urządzenie do stylizacji włosów siedem w jednym AirStyle Pro kosztuje dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Produkt Extralink jest dostępny w cenie sto czterdzieści dziewięć złotych. Karma dla dorosłych kotów, różne smaki, czterdzieści razy osiemdziesiąt pięć gramów, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. Zestaw garnków z odpinaną rączką, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery centymetry kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.